Grupa dziewiąta, przygotować się. Donaldson, Williams, Macmillan, Sikorski, Phillips, Grant. Przejść do Eona.
Więc to już.
Będę tęskniła, John.
Może mogłabyś poprosić o przeniesienie?
Moje miejsce jest tutaj.
Szkoda, że nie spotkaliśmy się w spokojniejszych czasach.
Kto wie. Uważaj na siebie.
Ty też.
Wszyscy gotowi? To ostatnia szansa, żeby się wycofać. Mięczaków nam nie potrzeba.
O, a co tu robią kobitki?
Może i masz nieco więcej między nogami niż my, Sikorski, ale na pewno dużo mniej między uszami.
Jeszcze jeden krok i koniec z XXI wiekiem. Ale jazda. Co za miejsce. Surowe piękno natury. Ile może się zmienić przez 2 miliony lat? Mówi porucznik John Macmillan. Alfa, jak mnie słyszysz? Zgłoś się, Alfa. Mówi porucznik Macmillan. Alfa, jak mnie...
Natychmiast przestań nadawać.
Dzięki za powitanie. Kim...
Stulcie pysk, żołnierzu. To rozkaz.
Kto do diabła mówi?
To ostatnie ostrzeżenie. Jeśli ci życie miłe, padnij na ziemię i uciekaj. Stojąc w miejscu nie masz szans.
Cholera! Co to ma być?
Sygnał pochodził ze wzgórza.
Szybko, zanim się ruszy.
Okej.
Za późno. Sukinsyn ubieżał.
Robi się. Zastrzelić go! Ktoś ty.
Nie zabijaj mnie!
Nie mam zamiaru cię zabijać, kolego. Powiedz mi tylko, jak się nazywasz i co się tu dzieje.
Kapral Bobby Brenton, sir!
Co się stało?
Ja nic nie wiem, sir. Wszedłem tylko w Eona, a w następnej chwili byłem już tutaj i ktoś do mnie strzelał.
Wiesz, kto to był?
Nie. Przestraszyłem się i uciekłem.
Nieźle oberwałeś. Musi cię obejrzeć lekarz.
Niby jak? Zadzwonimy po pogotowie?
Zabiorę cię do bazy Alfa. Tam ktoś się tobą zajmie.
Się robi!
Uwaga! W okolicy jest was trzech. Utwórzcie grupę i udajcie się na północny wschód. Powtarzam, północny wschód. Spróbujemy was wyciągnąć.
Co się tu dzieje? Kto nas atakuje?
Trzymajcie się zarośli i starajcie się unikać dróg.
Pytałem, co się tu do diabła dzieje. Kto mówi?
Jestem pułkownik Powell. Jeśli nie dotrzecie do Alfy, macie przesrane. Więc przestańcie tyle gadać, żołnierzu, i zacznijcie słuchać. Wróg może namierzyć wasze radio. Nie korzystajcie z tej częstotliwości.
Się robi! Się robi!
Okej. Robi się.
Się robi! Widzieliście ten strzał?
Skierujcie teraz na północ. Wysyłamy ekipę ratunkową.
Się robi!
Nie słuchaj ich. To pułapka. Idź dalej na północny wschód. Powtarzam, północny wschód.
Jak się nazywacie, żołnierzu?
Cyrus Parker, sir. Wpadliśmy jak jasna cholera, co, sir? Północny wschód, dobre sobie. A co ja, mam mapę?
Porucznik ma kompas.
To jedyne, czego możemy się teraz trzymać.
Tak się robi!
Okej. Czas zabijania. Okej.
Się robi!
Czas zabijania. Czas zabijania. Urodzony, aby zabijać.
Gotów? Się robi!
Tak?
Mamy tu Amerykańców! Potrzebne wsparcie!
Ruszamy, chłopaki!
Tak jest, sir!
Skopiemy parę tyłków.
Nie zatrzymywać się!
Okej!
Naprzód!